Za nami spotkanie 25. kolejki pierwszej grupy trzeciej ligi pomiędzy Lechią Tomaszów a Legionovią Legionowo 0-0. To jest ostateczny wynik tego spotkania. Bardzo proszę o komentarz trenerów obu zespołów. W pierwszej kolejności trenera drużyny gości KS Legionovii Legionowo, pana Michała Pirosa. Bardzo proszę, panie trenerze.
Jesteśmy rozczarowani przede wszystkim wynikiem, bo w każdym meczu chcemy wygrywać. Rozczarowani też jesteśmy tym, że tak naprawdę nie zrobiliśmy dzisiaj wszystkiego, żeby pokusić się o te 3 punkty, bo nie przypominam sobie, żebyśmy oddali celny strzał w światło bramki. Były próby, natomiast nie byliśmy na tyle zdeterminowani, żeby dzisiaj, tak jak zdarzało nam się to wcześniej, przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Piłkę meczową miała dzisiaj Lechia i tylko zawodnik Lechii nie wie, jak nie trafił w tej sytuacji. Dlatego z jednej strony rozczarowanie, z drugiej strony musimy szanować ten punkt. Myślę, że nie będzie zespołu w tej lidze, który wszystko wygra. Dalej jesteśmy liderem. Za tydzień jedziemy na trudny teren, zamykamy tą serię spotkań wyjazdowych ze Zniczem Biała Piska. No i musimy zrobić wszystko, żeby tam zapunktować za 3.
Dziękuję bardzo. Bardzo teraz proszę o komentarz trenera Lechii, pana Dominika Bednarczyka.
Witam serdecznie. Co do meczu, wiedzieliśmy, kto do nas przyjeżdża. Drużyna gości w miarę gdzieś przez nas była rozpracowywana, analizowana. Wiedzieliśmy, że mają mocne, mocne strony w postaci stałych fragmentów gry i to dzisiaj się potwierdziło. Cieszę się, że jako pierwsi urywamy punkty liderowi, choć tak jak tu trener wspomniał, tą piłkę meczową mieliśmy my i mogliśmy się cieszyć jeszcze bardziej. Według mnie mecz do jednej bramki. Kto by pierwszy otworzył wynik, to pewnie by zgarnął 3 punkty. Tak na gorąco chciałbym podziękować chłopakom za walkę do końca, bo w końcówce lider chciał zgarnąć tutaj też 3 punkty <clears throat> i to było widoczne, ale po prostu gdzieś tam postawiliśmy się i nie daliśmy się. Tak więc może dla kibiców ten mecz nie był jakimś super widowiskiem z mojej strony i bramki nie padły, ale uważam, że Za 3-4 dni nikt nie będzie o tym meczu pamiętał i będziemy się przygotowywać już do kolejnego spotkania. Gościom życzę po prostu wytrwałej walki o ten cel, a my po prostu chcemy w kolejnym każdym meczu poprawiać się, punktować, a na którym miejscu skończymy, to tabela na koniec ligi pokaże.
Dziękuję bardzo. Teraz pytanie do trenerów obu drużyn. Najpierw do trenera gości. Panie Michale, czy Lechia zaskoczyła tutaj czymś pana, może taktyka trenera Dominika Bednarczyka? Czy trener wszystko przed meczem rozszyfrował i nic tutaj trenera nie zaskoczyło?
No, zaskoczeniem na pewno był brak Morenkowa, no ale tak jak z trenerem rozmawiałem przed meczem, tutaj uraz tego zawodnika. Myślę, że spodziewaliśmy się tych pierwszych minut bardziej intensywnych ze strony Lechii, czyli że spróbują zagrać wysokim pressingiem, tym bardziej, że w ostatnich spotkaniach tych wyjazdowych traciliśmy bramkę w pierwszych kwadransach, więc bardziej tak nastawialiśmy zespół. Natomiast tak jak trener wspomniał, no, nas rozpracowują przeciwnicy, my staramy się mieć tą wiedzę na najwyższym poziomie, wręcz bym powiedział maksymalną na temat przeciwników i jeżeli chodzi o jakieś aspekty, jeżeli chodzi o budowanie fazy przejściowej, tutaj większego zaskoczenia nie było. Bardziej jestem zaskoczony negatywnie decyzjami, jakie podejmowaliśmy my dzisiaj na boisku. Natomiast szanujmy ten punkt. No, tak jak powiedziałem, liga jest długa. Przyjechaliśmy do zespołu, który w tym roku jeszcze nie przegrał, zespołu, który w perspektywie całego sezonu stracił u siebie najmniej bramek, bo tylko 8. No i jak widać nam dzisiaj nie było dane też strzelić, bo w kluczowych momentach zawiedliśmy. Na pewno ten zespół przeszedł dużą metamorfozę po tym, jak tutaj funkcję trenera objął trener Bednarczyk i wystarczy spojrzeć na tabelę od 1 stycznia 2021 roku. Jeżeli zsumujemy punkty, no to my jesteśmy na pierwszym, Świt na drugim, a Lechia na trzecim miejscu przed Polonią, przed Legią, przed zespołami, które mają dużo większe budżety i myślę, że też nikt się nie obrazi, jeżeli powiem, że są lepiej organizacyjnie usytuowane. Dlatego z naszej strony jest rozczarowanie, ale szanujemy ten punkt, bo on może być bardzo ważny w końcowym rozrachunku.
Okay, dziękuję bardzo. Panie trenerze, zwracam się teraz do trenera Dominika Bednarczyka. Kluczowy moment, 60., bodajże 6. minuta i właśnie ta sytuacja sam na sam z bramką Ernesta Warczyka. To była kluczowa chyba sytuacja, która po finalizacji, po naszej myśli, czyli po strzelonej bramce, mogła dać 3 punkty.
Tak, troszkę kontrowersyjna, bo gdzieś tam sędziowie Popełnili, wydaje mi się, chyba jakiś tam delikatny błąd, ale tak jak mówię, no, mogliśmy to wykorzystać i praktycznie no, ta sytuacja, no to 200% to 200%, ale no tak jak mówię, no, boisko trudne, nie będę tutaj rozgrzeszał młodego zawodnika. No szkoda, szkoda, mogę tylko powiedzieć, że no nie tacy zawodnicy nie trafiają z takiej pozycji. Gdybyśmy trafili to na 1-0, no pewnie lider rzuciłby się mocno do tego odrabiania i chciałby minimum osiągnąć albo nawet wygrać. No ale tak jak mówię, my już nieraz pokazywaliśmy, że strzelając bramkę w tej fazie meczu, no potrafimy skutecznie bronić, dowieść, albo nawet podwyższyć prowadzenie. No tak jak powiedziałem na wstępie, mecz według mnie do jednej bramki. Zostało 0-0 i tak jak trener gości szanuje ten punkt, no to my też mamy do czego dopisać, choć tak jak mówiłem, ta jedna sytuacja najlepsza chyba była po naszej stronie i 1-0 mogło zostać, ale tak mówię, to jest piłka, sport i patrzymy, co w następnej kolejce już.